Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show.
Yo bro, siemaneczko, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku i dzisiaj przychodzę do was z pomysłami na fotografię w domu. Tak jest. Możecie siedzieć w domu i robić kozackie zdjęcia. Na takim przykładowo tle. Ale to w dalszej części odcinka. Ale najpierw łapy w górę, komentarze, subskrypcje, z dzwoneczkiem oczywiście. Zajrzyjcie do opisu, tam są wszystkie Instagramy, Facebooki i inne dziadostwa. I jeżeli zrobiliście wszystkie te kroki, możecie dalej oglądać. Wow, dobra, jesteśmy już na telefonie. Nagrywam to telefonem, ponieważ jak robię zdjęcia, no to nie mam jak to nagrywać z aparatu, więc musicie wybaczyć troszeczkę gorszą jakość, ale nieznaczną. Myślę, że pomimo to będziecie to fajnie oglądać. Więc co? Przechodzimy do pierwszego pomysłu. Jak zrobić takie tło. Tam mam kontakt, tu idzie przedłużacz. Proszę bardzo. Tu są podłączone dwie lampki. Dwie lampki biurkowe, tak jest. Wszystkie zdjęcia, które robię, które w-, takie są em, studyjne, można powiedzieć, taki wygląd, są z-, zrobione z tych dwóch lampek biurkowych. I one mi służą jako softboxy do nagrywania, więc tu się liczy kreatywność w tym wszystkim. Więc tak, mamy tu blue screena, tutaj jest wywieszony. Proszę bardzo, y, akurat mam na ścianie powieszone takie y, tutaj struktury, że można to fajnie powiesić. I jest spuszczone, spuszczony jest blue screen tutaj do dołu. I teraz tak, odkrywamy go. Proszę bardzo. O. Dobra, będę go trzymał. Teraz tak, tu mamy jedną lampkę. O, biurkową. Tutaj mamy śmietnik. Proszę, nie wiem, czy to widać. I dobra, widać. Tutaj mamy śmietnik, a na śmietniku mamy drugą lampkę. Dobra, żeby nie popsuć, ja to już tutaj zwijam. O, proszę bardzo. Hop. I tak oto, takim sposobem mamy takie tło. Więc co? Myślę, że możemy przechodzić do robienia zdjęć. Więc tak, ustawiamy sobie odpowiednie parametry. A, jest zgasł mi, dobra. Ale tak, bierzemy tu. Ustawiamy samowyzwalacz na dwie sekundy. Ostrość na ściankę.
Kolejnym sposobem, a właściwie pomysłem będzie użycie kolorowego drzewka z lampkami. Tak jest, już pokazuję, o co tu chodzi. Taka, takie drzewko z kolorowymi lampkami. I co, jak to będzie wyglądać? Te lampki dam przed obiektyw, jak widać na ekraniku tam. O. Będzie fajna taka poświata, efekt takiego, takiej bajki. No i co, tu będę się doświetlał lampką. I to jest wszystko tutaj na przedłużaczu. Proszę bardzo. Krzesło. Tutaj mamy karton. Kolejny karton. Aparat na statywie. I tak to wygląda.
Spinning my head, it don't even matter what you think you said. 'Cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause
Wow, dobra. Nawet nie, nie wiecie, jaka tu jest konstrukcja. No już nie mam jak to pokazać, bo telefonem tu teraz nagrywam, aparat jest tam, ale tu wszystko zaraz się zawali, więc szybko lecimy robić zdjęcia. No i dobra, kolejnym pomysłem będzie tutaj taki outfit z czapeczką, kapturem i maską, ze względu na sytuację, oraz ledziki. Tak jest. No dzisiaj taki odcinek ze światełkami, także lecimy robić. Udało się, w końcu skończyłem te trzy pomysły. Zajęło to z trzy godzinki, myślę. Już jest prawie północ, więc zaraz trzeba będzie się kłaść spać. No ale cóż, efekty są kosmiczne, myślę. Naprawdę świetnie się bawiłem w ogóle, robiąc to wszystko. I to jest najważniejsze, żebym się właśnie, żebym ja się tym bawił, to co tutaj tworzę. No i się świetnie bawiłem, naprawdę sporo frajdy mi to sprawiło. Więc co, ja aż się napiję wody.
Zaraz muszę okno otworzyć, bo tu już gorąco. No i cóż, naprawdę fajne pomysły dzisiaj mi przyszły do głowy. Napiszcie w komentarzu, jak to się podoba. I co? Myślę, że przechodzimy już do efektów. Wow, no i dobra, jesteśmy już w studiu. W takim oto tutaj pięknym kadrze. Ja się też ubrałem tak elegancko, sweterek, wiecie o co chodzi, więc docencie to. No i co, zaczynamy z pierwszym pomysłem. Pokazujemy efekty dzisiejszej pracy. Więc tak, pierwsza fota, taka oto, kurczę, taki kosmos można powiedzieć, jakieś pod wodą. Naprawdę można tu wiele znaczeń y, sobie przybrać. No i efekt jest naprawdę nieziemski, można, mogę tak to powiedzieć. I kolejne tutaj mamy bardzo podobne, tylko że już ym, jaśniejsze elementy obrazu są już podwyższone ostro i też to fajnie taki daje efekt, taki kurczę Star Wars można powiedzieć, jakieś U F O, coś takiego, no naprawdę ciekawy efekt. Tutaj oczywiście dzik, dzik jakby tak wygląda tak jakby takie skrzydła. No naprawdę dziś fajna zabawa cieniem, dużo światełek dzisiaj było, świetna zabawa. No i tu ostatnie mamy takie, yy, tylko tutaj portrecik taki w górę. Efekt udany. Dobra, kolejny pomysł, kolejny pomysł to kolorowe światełka, kolorowe drzewko. Tutaj mamy, mamy ten efekt bajki taki, kurczę, naprawdę ciekawe to jest. Mamy tutaj kilka minek, jakiś tutaj, wiecie, taki zaciekawiony, coś tego, uśmiechnięty, wiecie o co chodzi. No i dobra, kolejny pomysł, trzeci już ostatni niestety. Ym, ninja, tak jest, ninja. Mamy tutaj pierwsze foto z ledzikami, takie, taki bliski, bliski portrecik. No i mamy tutaj pierwsze i tutaj jeszcze po obróbce dodałem kilka takich światełek, żeby to ciekawiej wyglądało. Czyli takie rozproszenie bardziej światła, no jest taki bardziej efekt takich właśnie jakiś science fiction można powiedzieć, czy wiecie, jakieś kurcze kosmiczne akcje. Tutaj jeszcze mamy takie, też jest właśnie z tym outfitem ninja. I mamy zwykłe i dodałem jeszcze tutaj do, dodatkowy kabelek, żeby to było ciekawsze. No myślę, że efekt jest chyba ciekawszy niż taki jeden. I ostatnie zdjęcie jeszcze, taki też portrecik tutaj z kabelkiem przed sobą. Bardzo fajnie te światełka się rozłożyły, no naprawdę świetny efekt, mi się strasznie podoba to. Tyle zabawy było, świetnie. Dobra, to już odkładamy. Pełno zabawy było, naprawdę. Jak kurczę w jakimś, jakiejś bajce, jakimś filmie. Roz, rozmarzyłem się w ogóle, wiecie, w innym świecie byłem. Takie, takie akcje są piękne. I co? Napiszcie w komentarzu, jak się podobają takie zdjęcia, jak się podobają pomysły. Jeżeli może ktoś by chciał zrobić to samo, to róbcie śmiało, oznaczajcie mnie na jakichś Instagramach, Facebookach czy innych tam social mediach.
I co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Myślę, że fajnie to tutaj się sprawdził, sprawdził ten film, fajnie się go oglądało. Wszystko w komentarzach napiszcie, subujcie kanał, łapy w górę, dzwoneczkujcie, wpadajcie do opisu, tam są wszystkie rzeczy. Dziękuję za oglądanie i lecimy dalej po swoje. Pozdro!